Ujrzałem cię pierwszy raz, kochanko, wpadłaś mi do serca. Tyś mi zawsze obiecował, iż do wojny nie pójdziesz. Ukradłeś mi mój wionek zielony, a teraz mnie odwiedziesz. Ukradłeś mi mój wionek zielony, a teraz mnie odwiedziesz. A ten mój wionek zielony z prawej nerki ubity. Pewnie będzie ten mój kochaneczek na wojence zabity. Pewnie będzie ten mój kochaneczek na wojence zabity. Woda ciecze, wiatr usycha, rok za rokiem przeminie. I no moje wielkie miłowanie do ciebie nie zaginie. I no moje wielkie miłowanie do ciebie nie zaginie.
Proszę Państwa, a teraz pierwsza niespodzianka. Pierwsza niespodzianka, ja może poproszę tu panią Joannę, Asiu, pozwól, bo mamy, zaraz zobaczycie coś specjalnie wykonanego na tą naszą zabawę walentynkową. Z miłości do Was, dla nas. Proszę, jest tort. Uwaga. Proszę przeczytać, co na nim pisze.
Nie tykać!
Koła Miłośników Śląskiej Pieśni. O, to trzeba zdjęcie zrobić.
Bardzo
To proszę teraz to rozkrojenie umiejętne.
jest!
Jest nas dużo, ale myślę, że każdy się na kawałek tortu załapie.
No jasne! Dobra. Bardzo fajne, a, a teraz pójdziemy po prawdziwy tort. <laughs> Czekaj, czekaj, zdjęcie, zdjęcie, zdjęcie.
Zdjęcie.
Uwaga, trzy, dwa, jeden. Jest. Teraz idziemy po prawdziwy tort.
Słuchaj, ten film mi prześlij, ja go wrzucę na Facebook, wiesz?
No.
Jak śpiewamy.
Jasne.